Witajcie, moi drodzy przyjaciele. Pozdrawiam Was serdecznie w kraju, jak i mieszkających za granicą. Pozdrawiam Was z Wiślanego brzegu, gdzie płynie wspaniała Wisła, rzeka spokojnie przez stolicę Polski, a to stolicą Polski, jak Wam wiadomo, jest Warszawa. Za moimi plecami właśnie widzicie panoramę Warszawy. Oczywiście w skrócie, bo to można by było ją pokazać w szerokości. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na wycieczkę filmową po Warszawie. Zapewne będąc w stolicy Polski, tutaj pozwiedzaliście Stare Miasto, Zamek Królewski, byliście w Wilanowie, byliście i w Łazienkach Warszawskich Królewskich. Ja Was chcę zaprosić w takie miejsca, które też mają bardzo wielkie znaczenie historyczne, które, mia-, które, o, które tutaj było w naszym stuleciu. Niedawno, nawet osiemdziesiąt siedemdziesiąt lat temu. Wyobraźcie sobie, że tą wycieczkę, którą chciałbym ją Was zaprosić, to na objawienie maryjne i ukazanie się jednego cudu Chrystusa na krzyżu w katedrze warszawskiej. Ale to sobie objaśnimy później. Mianowicie będę korzystał z informacji, którą yy, zebrałem wszyst-, wszystkie z internetu, żeby pokazać w prawdzie i w całości. Mianowicie, co było opisane chociażby tutaj w Warszawie, jak się odnosili ludzie do niebywałych zjawisk. Cuda i inne naturalne zjawiska interesowały warszawiaków od zawsze. W epoce renesansu powszechnie wierzono, że zmarły w tysiąc pięćset piątym roku Władysław z Gielniowa, Bernardyn z klasztoru świętej Anny na krakowskim Przedmieściu lewitował podczas kazań. W barakowej Warszawie uważano, że dobrym sposobem do powstrzymywania groźnej zarazy jest zawieszenie na murach miasta obrazu Matki Boskiej Łaskawej, której można dziś oglądać w kościele Jezuitów na Starówce. Jeżeli ktoś uważa, że z biegiem stuleci wiara w cuda zmalała, to właściwie się myli. I dzisiaj właśnie chciałbym zaprosić Was na tą wycieczkę, którą chcę pokazać i w przyszłości możecie odwiedzicie te miejsce i dotkniecie ją prawdziwie, jako że to prawdziwa jest historia. Zapraszam, chodźcie.
Moi drodzy przyjaciele, jestem pod yy, katedrą tutaj świętego Jana Chrzciciela, Katedra Warszawska. Tu w tej katedrze warszawskiej odbywały się, jak i się odbywają, msze poświęcone naszej ojczyźnie.
Moi drodzy
Przyjaciele, jesteśmy przy miejscu upamiętniającym właśnie yy, takiego pojazdu o nazwie Goliat. To jest, był to mały opancerzony pojazd gąsienicowy, który był nafaszerowany właśnie ładunkiem wybuchowym i był zdalno sterowany przewodem elektrycznym podłączonym do sapera, który po prostu podjeżdżając blisko budynku od razu rozsadzał. Yy, dlaczego tu jesteśmy? Bo jak wam pokazywałem wcześniej, była tam barykada. Niemcy za wszelką cenę wszystkie te bary-, barykady, które były na Starym Mieście, takimi właśnie małymi wozami bojowymi opancerzonymi rozwalali. I tutaj mamy właśnie jeden przykład, tutaj yy, na pamiątkę zostawioną tutaj gąsienicę takiego Goliata. Moi drodzy widzowie, jestem w jednej z dzielnic Warszawy, mianowicie w Muranowie. Tutaj jest młode osiedle zwane osiedlem Nowolipki. Za moimi plecami, jak widzicie, stoi kościół. Tu właśnie w niedalekich latach, a można powiedzieć osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt lat temu, wyobraźcie to sobie, co jeszcze pamiętają nasze babcie, mało, nasze mamy nawet pamiętają. Tu, o, tu stał się cud. Tu było objawienie maryjne. Moi drodzy przyjaciele, jesteśmy w następnej dzielnicy, w dzielnicy Warszawy, Dolny Mokotów, na, na Siekierkach, o tak bym to nazwał, yy, przytaczając jedno z miejsc, yy, gdzie my teraz jesteśmy.
Mianowicie było tu objawienie maryjne. Objawienie maryjne, wyobraźcie sobie, moi drodzy przyjaciele, że w nieodległego czasu, bo to osiemdziesiąt lat temu, dacie wiarę? To samo jak na Nowolipki, też można powiedzieć niedaleki yy, odstęp czasu. W naszym stuleciu, mianowicie yy, w latach dziewięćdziesiątych powiem wam taką anegdotę, że dopiero te miejsce poznałem właśnie w latach dziewięćdziesiątych, będąc tu, że to tak, coś takiego tu fun- właściwie funkcjonuje. I w takim lekkim żargonie, w obecności tutaj modlących się ludzi, yy, powiedziałem sobie, ciekawe, czy, czy miały tu jakieś cuda. I wyobraźcie sobie, spośród tłumu wyłoniła się starsza kobieta, która pamięta jeszcze tamten czas i tamte tutaj właśnie objawienia maryjne, opowiedziała mi pewną historię. Moi drodzy przyjaciele, jesteśmy w domu modlitewnym, w miejscu, gdzie były objawienia właśnie maryjne. To właśnie tu, tu miało miejsce, to opowiadała pani żyjąca Władysława Papis. Moi drodzy przyjaciele, na tym już będę zakończał naszą wycieczkę historyczną po Warszawie ku objawień maryjnym i cudzie Chrystusowym na krzyżu. Mam nadzieję, że ta nasza wycieczka wspólnie była dość ciekawa i ciekawie Wam to opowiedziałem. Zapraszam Was, jak będziecie w te miejsc- w Warszawie, w te miejsca, abyście sami dotknęli tą prawdziwą historię, która wcale nie jest odległa. No oprócz oczywiście yy, Krzyża Chrystusowego, bo to szesnasty wiek. Moi drodzy widzowie, prosiłbym Was, abyście dawali kciuki w górę, żeby ta oglądalność była szeroka, żeby mogli wszyscy moi rodacy oglądać po prostu moje filmiki, które chciałbym przekazać i pokazywać z Polską, dla Polski i w Polsce, co jest ciekawe. Żeby to uczynić, moi drodzy przyjaciele, trzeba się zarejestrować na Rumble. Gdzie mnie można znaleźć? Proste. rumble kropka com, szukaj pająk sześćdziesiąt osiem. W tytule też można mnie kliknąć, a jest to historia, ciekawostki i legendy. Moi drodzy przyjaciele, na czas obecny będę się wam, z wami gorąco żegnał i zapraszam do następnych moich filmików, mam nadzieję, które będą ciekawe. A w obecnej sytuacji żegnam się z miejsca objawień na Siekierkach, mówiąc wam wszystkiego najlepszego i tradycyjnie odmeldowuję się czołem.